Modlimy się także o błogosławieństwo Boże dla wszystkich pracujących również poza rolnictwem. Udział w procesji niech będzie świadectwem naszej wiary w skuteczną Bożą pomoc, którą będziemy wypraszać za wstawiennictwem wszystkich świętych. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże,
Święta Panna nad Pannami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale.
módlcie się za nami.
Wszyscy święci aniołowie. Święci Piotrze i Pawle. Święty Andrzeju. Święci Janie i Jakubie.
Święty Andrzeju Bobolo, Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, Święty Pawle z Japonii, Święci Izaku i Janie z Ameryki, Święty Piotrze z Polinezji, Święty Karolu z Ugandy,
Święte Perpetuo i Felicyto, Święta Agnieszko, Święta Mario Goretti, wszyscy święci męczennicy, święci Leonie i Grzegorzu, święty Ambroży, święty Hieronimie, święty Augustynie, święty Atanazy, święty Franciszku Salezy, święty Piusie Dziesiąty, święty Antoni, święty Benedykcie, święty Bernardzie, święci Franciszku i Dominiku, święty Jacku, święty Tomaszu z Akwinu, święty Ignacy z Loyoli, święta Jadwigo, święta Elżbieto Węgierska, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłosny, wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, od grzechu każdego, wybaw nas, Panie, od zasadzek szatana, Od gniewu, nienawiści, wszelkiej złej woli. Od śmierci wiecznej. Przez Twoje wcielenie. Przez Twoje narodzenie. Przez Twój chrzest i post święty. Przez Twój krzyż i mękę. Przez Twoją śmierć i wchodzenie do grobu. Przez Twoje święte zmartwychwstanie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie. Przez zesłanie Ducha Świętego. Przez Twoje przyjście w chwale. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, który na ten świat przyszedłeś, zmiłuj się nad nami. Chryste, który zostałeś ukrzyżowany. Chryste, który śmierć za nas przyjąłeś. Chryste, który zostałeś pogrzebany. Chryste, który zmartwychwstałeś. Chryste, który wstąpiłeś do nieba. Chryste, Chryste, usłysz nas. Chryste, usłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności. Wysłuchaj pokorne modlitwy swojego
Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko, o co Cię z ufnością prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Świata, Zbawią świata. Korona, za Panią dary naszymi. Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno sławiona, módl się za nami. Panno pobożna, Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złocie, Arko Przymierza, bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, uzdrowienie
Tu ciężko grzeszny, módl się za nami, pocieszo migrantów, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, królowo patriarchów, królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, królowo męczenników, królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, królowo wszystkich świętych, królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, królowo Różańca Świętego, królowo godzin, módl się za nami. Królowo pokoju, królowo Polski, królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta
Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najmilszemu nas oddawaj.
Przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który powiedział: błogosławieni pokój czyniący, prośmy Boga Ojca o pokój dla całego świata, prośmy Go o zachowanie od wszelkich nieszczęść, klęsk żywiołowych, a także o dobre urodzaje.
Abyś nam w odpowiednim czasie, Panie, pogody i deszczu udzielić raczył. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś nas od klęski powodzi, gwałtownej niepogody, gradu i ognia zachować raczył. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Abyś ludzi i zwierzęta domowe od chorób zachować raczył. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wesprzyj trud pracujących na roli i w pracy, aby ziemia wydała oczekiwane plony. Pozwól nam zebranego ziarna nakarmić głodnych i naucz nas szacunku dla chleba, a chleb przemieniony na ołtarzu w ciało Twego Syna niech stanie się dla nas pokarmem na życie wieczne, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej strój, jej serca w ofierze składajmy. Ze łzami wołajmy doń. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze matką nam.
Dziękuję wszystkim obecnym za wspólną modlitwę. Pan Bóg miłuje się nad nami. Troszkę nas postraszył, ale myślę, że spokojnie wytrzyma i obejdzie. Jutro zapraszamy również na godzinę siedemnastą trzydzieści msza święta, a później po mszy świętej procesja do kapliczki koło Florady. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was, na nasze miasta i wioski, ogrody i pola, lasy i łąki, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja.
Dziewico,
Módl się
Za nami, zdrowaś Maryja, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja.